W ostatnich dniach coraz częściej dzwonicie do nas, aby zweryfikować informacje, które otrzymujecie od telemarketerów od dotacji. Podobno obecnie dostępnych jest wiele programów unijnych, z których możecie otrzymać nawet trzy miliony złotych przy tylko piętnastoprocentowym wkładzie własnym na rozwój swoich firm.
Oh, don't cry. Are you?
Aby poznać szczegóły, wystarczy zamówić raport i zapłacić kurierowi aktualnie tylko pięćset sześćset złotych. Niestety chcemy Was sprowadzić na ziemię. Dla jednoosobowych działalności gospodarczych, mikro czy małych firm nie ma realnych szans na pozyskanie takich dotacji. Jeśli nie planujesz działalności innowacyjnej, nie planujesz przeprowadzenia lub wdrożenia wyników prac badawczo-rozwojowych, nie planujesz zasadniczej zmiany w prowadzeniu działalności w obszarze cyfryzacji i automatyzacji, procesów wzorniczych czy też gospodarki w obiegu zamkniętym, niestety nic dla siebie w takim raporcie nie znajdziesz. Wszystkie takie ogólne informacje możesz sprawdzić na stronie fundusze europejskie kropka gov kropka p l lub na stronach firm doradczych, takich jak FRiK Doradztwo i Marketing. Chcesz sprawdzić, czy na pewno masz szansę na otrzymanie dotacji? Umów się na bezpłatną konsultację, podczas której sprawdzimy możliwości dla Twojej konkretnej sytuacji, lokalizacji i inwestycji, której ta dotacja miałaby dotyczyć. Nie płać, zanim nie będziesz mieć pewności, że masz realne szanse.